Miejsce, które łączy kraftowe piwa, ciekawe drinki, dobre jedzenie i swobodną atmosferę, to kultowy już lokal Upojeni w Katowicach na Świętego Jana dziesięć w Bramie. Powstał w dwa tysiące szesnastym roku, ma dwa poziomy i serwuje piwo rzemieślnicze lane z czternastu kranów. Dodatkowo kilkadziesiąt butelek stoi w lodówkach, więc znajdziecie coś dla siebie. Od jakiegoś czasu poszli też w ciekawe drinki nawiązujące do piw oczywiście. U nas wpadł turbo oryginalny o nazwie Mango w Bali. Spróbowaliśmy też portera z wędzoną śliwką i pieprzem oraz tropikalną I P A. Na przystawkę spróbowaliśmy ciekawych smażonych karczochów z parmezanem, sznitę z pastrami, camembertem w panko i kiszonymi warzywami, do tego dobre frytki stekowe oraz burgera z szarpaną wieprzowiną, paluszkami mozzarella, bekonem i sosem barbecue oraz idealnymi dla nas frytkami z batata. Upojeni, kultowe miejsce na gastromapie Katowic. Jeśli nie znacie, koniecznie wpadnijcie.